Mój mąż miał całkowite załamanie psychiczne, kiedy zaszłam w ciążę po latach niepłodności i stał się osobą, która mówiła, że chce, żebym znalazła kogoś innego. Ale po narodzinach naszego dziecka zaczął się zmieniać. To była bardzo zaplanowana ciąża po długim czasie zmagania się z niepłodnością. Jednak mimo, że przez tak długi czas zmagaliśmy się z niewyjaśnioną niepłodnością, on zawsze odmawiał wykonania badań. Pozostawał optymistą, wierząc, że w końcu zajdę w ciążę. Sama myśl o wykonaniu analizy nasienia tak bardzo go odrzucała, że wpędzała go w spiralę nienawiści do samego siebie i niepewności. A potem niespodzianka, zaszłam w ciążę bez żadnej pomocy medycznej. To powinien być dla nas bardzo ekscytujący czas, ale nagle on stwierdził, że nie chce być ojcem. Powiedział, że chce rozwodu, żebym mogła zacząć od nowa z kimś innym. Już znalazł nowe miejsce do zamieszkania i jest w trakcie wyprowadzki. Nie rozmawia ze mną. Nie odpowiada na żadne moje pytania. Jestem całkowicie i absolutnie zdezorientowana i załamana. Wiem, że wiele osób powie, że on nigdy nie chciał być ojcem. Tak to może wyglądać, ale on desperacko chciał, żebyśmy zaszli w ciążę. Kiedy się z tym zmagaliśmy, to właśnie myśl, że coś może być z nim nie tak, wpędzała go w spiralę. Kocham mojego męża, ale on bardzo wyraźnie ma jakieś niezdiagnozowane problemy psychiczne. Nie myśli ani nie postrzega rzeczywistości jasno, a niektóre rzeczy, które mówi, wydają się szczerze urojonymi. Ale nie chce szukać pomocy, jest uparty jak diabli. Można by pomyśleć, że powinien wiedzieć lepiej, bo jest lekarzem, ale nie. On mówi, że wie, że coś jest z nim nie tak, ale go to nie obchodzi. Chce zniknąć. Naprawdę, naprawdę chcę tego dziecka. Jesteśmy po trzydziestce i staraliśmy się o to od tak dawna. Boję się, że stres spowoduje poronienie. Może właśnie na to liczy. Nie rozumiem, dlaczego to wszystko się dzieje. Jak można zmusić kogoś do leczenia, gdy on sam nie chce wyzdrowieć? Jak mam wychować dziecko bez niego? Jestem od niego finansowo zależna, bo tak to zaplanowaliśmy. Po rozmowach w komentarzach staje się dla mnie coraz bardziej oczywiste, że mój mąż nie jest zdrowy psychicznie. Nie opisałam całej jego historii w tym poście, bo chciałam skupić się na konkretnej sytuacji, ale on już wcześniej miał takie epizody. Jestem w szoku, że nie było dla mnie od razu oczywiste, że coś jest z nim nie tak. Sugerowałam terapię w przeszłości, ale miał złe doświadczenia i odmawia ponownego podjęcia prób. Komentarz pierwszy. Czy jest ktoś z jego rodziny albo przyjaciel, którego słucha? Może jego mama? Odpowiedź. Najwięcej rozmawia z ojcem, ale nie sądzę, żeby kiedykolwiek poruszali tematy głębokie czy emocjonalne.
Nie sądzę, żeby z kimkolwiek o tym rozmawiał. Kiedy zapytałam, jak wytłumaczy nasz rozwód rodzinie i znajomym, po prostu powiedział, że im nic nie powie, bo to nie ich sprawa i nie muszą wiedzieć. On szczerze wydaje się być na granicy urojeń, jeśli myśli, że może po cichu się ze mną rozwieść i nikt się nie dowie. Komentarz drugi. Czy to możliwe, że myśli, że go zdradziłaś? Absolutnie nie mówię, że to zrobiłaś, ale widziałem już takie przypadki u par, które po długim czasie niepłodności zaszły w ciążę bez I V F. Odpowiedź. Szczerze mówiąc, nawet nie sądzę, żeby mu to przyszło do głowy. Gdyby tak myślał, na pewno by mnie o to oskarżył albo zapytał. Teraz, gdy o tym mówisz, jestem zaskoczona, że o tym nie pomyślał, to by doskonale pasowało do schematów myślowych, które mi ujawnia. Komentarz trzeci. Czy mąż był zdiagnozowany jako niepłodny? Może terapia pomogłaby mu poradzić sobie z problemami zdrowotnymi? Odpowiedź. Nie, nigdy nie został zdiagnozowany, bo odmówił wykonania analizy nasienia. Mieliśmy wcześniej ciążę biochemiczną, więc wie, że może mnie zapłodnić. Przez cały proces niepłodności był zawsze bardzo pewny siebie i optymistycznie nastawiony, że w końcu się uda. Uważał, że robienie jakichkolwiek badań jest niepotrzebne. Chciałabym, żeby poszedł na terapię, naprawdę jej potrzebuje, ale został źle potraktowany przez system zdrowia psychicznego i już nie ufa terapeutom. Aktualizacja pierwsza. Większość komentarzy pod moim poprzednim postem była bardzo pomocna. Pomogły mi dostrzec rzeczy o moim mężu i naszym małżeństwie, których wcześniej nie widziałam, a były tak oczywiste. Niektórzy sugerowali, że jego zachowanie jest przemocowe, nie jest. Teraz wiem, że on jest poważnie chory psychicznie. Kilka dni po tamtym poście przyszedł do mnie i powiedział, że chce się zabić. Upewnił się, że wiem, że nie ma zamiaru tego zrobić, ale bardzo chce umrzeć. Następnego dnia zgłosiłam jego zachowanie jego pracodawcy. Naprawdę żałuję, że nie zrobiłam tego anonimowo, bo czułam, że nikt nie potraktował mnie poważnie. Miałam wrażenie, że uważali mnie za porzuconą żonę, która chce się zemścić. Nie wiem, co z tego wynikło, ale przynajmniej zrobiłam, co do mnie należało. Teraz, gdy mam otwarte oczy, zauważam dużo więcej jego dziwnego zachowania i to prawda, że nie powinien leczyć pacjentów w takim stanie umysłu. Niektórzy z was sugerowali, że on nigdy nie chciał dziecka, to zupełnie nieprawda. Przez większość czasu był normalnym, kochającym mężem i mówił z czułością o naszej przyszłej rodzinie. Naprawdę wierzę, że to właśnie ten człowiek jest prawdziwym nim, a ten, który teraz się pogrąża, to nie jest mój prawdziwy mąż. Niewiele się zmieniło, nadal mieszka ze mną, ale śpi na kanapie. Właściwie nie sądzę, żeby w ogóle spał, słyszę go w nocy, jak chodzi po domu. Pewnej nocy przyszedł do mnie do łóżka i po prostu mnie przytulił, ale następnego ranka zachowywał się, jakby to się nigdy nie wydarzyło. Nadal upiera się przy rozwodzie, ale jakoś myśli, że możemy to zrobić bez mówienia komukolwiek i bez prawników. Chce też założyć mi profil randkowy i znaleźć dla mnie kogoś innego, żebym zobaczyła, że byłoby mi lepiej z kimś innym. Oczywiście powiedziałam mu, że nie. Nie słucha mnie, gdy mówię mu, że chcę być z nim.
Zbywa mnie i mówi, że nie myślę jasno. Odmawia terapii i leków. Mówi, że nie chce czuć się lepiej, że nie obchodzi go, że jest nieracjonalny i w depresji. Po prostu go to nie obchodzi. Nie chce się leczyć. Nadal jestem w ciąży, a on nadal nie chce mieć z tym nic wspólnego. Tak bardzo boję się, że przez stres stracę tę ciążę. Obecnie jestem w piątym tygodniu i drugim dniu. Szanse na poronienie są wciąż wysokie i boję się dnia, w którym dowiem się, że straciłam wszystko mojego męża i moje dziecko. Nie wiem, co wtedy zrobię. Edycja. Jestem cholernie sfrustrowana komentarzami ludzi, którzy mówią, że nie robię wystarczająco dużo, bo nie potrafię doprowadzić do przymusowego leczenia mojego męża w szpitalu. Nie mam nad tym żadnej kontroli. Rozmawiałam z policjantem oraz z kimś z infolinii samobójczej. Nie można nikogo zatrzymać przymusowo, chyba że stanowi on bezpośrednie zagrożenie dla siebie lub innych i nie ma znaczenia, co im powiem. On tylko powiedział mi, że chce się zabić, ale nie, że ma konkretny plan i nie będę kłamać policji. Nawet gdybym skłamała, oni i tak porozmawialiby z nim i wzięli pod uwagę jego wersję. Jeśli nie uznają go za bezpośrednie zagrożenie, nie mogą nic zrobić. Jeśli zamierzasz mnie tylko ganić za to, że nie robię wystarczająco dużo, czyli że nie doprowadziłam do przymusowego umieszczenia męża w szpitalu, to proszę, nie komentuj, bo i nie mogę tego wystarczająco podkreślić, nie istnieje żadna sytuacja, w której żona ma prawo przymusowo wysłać swojego męża do szpitala. Sprawdziłam to do cholery. Aktualizacja druga. Opublikowałam post kilka tygodni temu o tym, że mój mąż przestał się do mnie odzywać po tym, jak dowiedzieliśmy się, że jestem w ciąży. To była bardzo wyczekiwana, zaplanowana ciąża, ale pozytywny wynik testu wywołał u niego swego rodzaju załamanie psychiczne. Chciałabym powiedzieć, że mam dobre wieści, ale niestety nie mam. Niewiele się też zmieniło. Nadal mieszkamy razem w tym samym domu, jednak przekształcił swoje biuro w nową sypialnię. Przeważnie się do mnie nie odzywa, ale miewa momenty jasności, kiedy zachowuje się normalnie i cieszy się z dziecka. Niestety to nigdy nie trwa długo, bo gdy próbuję rozmawiać z nim o leczeniu, zamyka się i wraca do swoich dziwnych urojeń. Czasami mówi mi, że chce, żebym się wyprowadziła, że mam chodzić na randki i znaleźć kogoś innego, kto będzie ojcem naszego dziecka. Zasugerował też, żebym dokonała aborcji. Nadal powtarza, że chce umrzeć i codziennie myśli o samobójstwie. Rozmawiałam już dwa razy z kimś z infolinii samobójczej i usłyszałam, że nie mogę go zmusić do leczenia. Szpital ani policja nie zatrzymają go przymusowo tylko dlatego, że mówi, że chce się zabić i musi mieć rzeczywisty plan. Widziałam w nim przebłyski normalności, więc wiem, że mój mąż wciąż tam jest, ale całkowicie odmawia pomocy.
Mówi, że woli umrzeć niż rozmawiać z terapeutą, że nie zasługuje na to, by poczuć się lepiej, że po prostu chce zniknąć i rozpłynąć się. Moja teściowa nie chce pomóc, myślę, że uważa, iż przesadzam. Już skontaktowałam się z jego pracodawcą i izbą lekarską, nikt nie wydaje się dostrzegać problemu, a ja zaczynam się zastanawiać, czy to ja jestem szalona. Szukałam miejsc, gdzie mogłabym się zatrzymać, ale naprawdę nie mam opcji poza pozostaniem w naszym domu. Jeśli się wyprowadzę, mogę potencjalnie stracić prawo do domu w przypadku rozwodu. Miałam swoją pierwszą wizytę prenatalną i wszystko wygląda dobrze, ale to wciąż bardzo wczesna ciąża, a przy tym całym stresie wciąż istnieje ryzyko poronienia. Naprawdę tego nie chcę, ale przygotowuję się na najgorsze. Komentarz pierwszy. Czy byłaś u prawnika specjalizującego się w rozwodach? Naprawdę powinnaś, żeby zrozumieć cały proces i to, czego możesz się spodziewać. Jestem osobą, która opiera się na faktach i uważam, że im więcej wiesz, tym lepiej. Odpowiedź. Nie, ale chyba to powinien być mój następny krok. Komentarz drugi. Na tym etapie musisz postawić siebie na pierwszym miejscu. To nie wygląda na stabilną sytuację. Gdybym była na twoim miejscu, nawet nie utrzymałabym tej ciąży. Powodzenia. Odpowiedź. To była bardzo wyczekiwana i zaplanowana ciąża. Jestem za wyborem, ale nie potrafię uzasadnić aborcji dziecka, o które staraliśmy się dosłownie przez lata. Komentarz trzeci. Czy jest szansa, że twój mąż udaje? Wygląda na to, że nie zachowuje się tak w pracy ani przy innych ludziach, tylko przy tobie. Może ma dziewczynę i chce cię wypchnąć z życia. Oczywiście mogę się mylić, ale mam przeczucie. Tak czy inaczej, zobacz się z prawnikiem jak najszybciej, żeby poznać swoje prawa. Nie wierz w nic, co mówi twój mąż w żadnej kwestii. Odpowiedź. Nie, nie udaje. Przyznał mi się, że chciałby zostać zwolniony z pracy, żeby nie musiał sam się zwalniać. Najwyraźniej odciął się też od swojej rodziny i przyjaciół, nie wiedziałam o tym wcześniej. Komentarz, czy możliwe, że mąż O P ma psychozę? Odpowiedź. Nigdy nie określiłam tego jako psychozy. Mówiłam, że ma urojenia, bo to, co mówi o sobie, jest urojeniowe. Mówi, że wszyscy go nienawidzą, że nie zasługuje na życie, że jest bezwartościowym człowiekiem i tak dalej. Chce mnie wyswatać z innymi mężczyznami, żebym zobaczyła, jaki on jest okropny i jak bardzo mogę mieć kogoś lepszego. Tego rodzaju wypowiedzi są urojeniowe. Zaczyna też nieprawidłowo przypominać sobie wydarzenia. Mieliśmy szczęśliwe małżeństwo aż do teraz. Wie, że go kocham i że uważam go za więcej niż wystarczająco dobrego dla mnie, ale on jest przekonany, że jest śmieciem i zasługuje na cierpienie. Mówi to wszystko tak, jakby to były fakty, a nie jego opinie. Gdy próbuję mu zaprzeczyć, odrzuca to. Nie potrafi pojąć faktu, że jest coś wart. Jest absolutnie pewien, że jest najgorszym człowiekiem na świecie. A przecież ma kochającą żonę, fantastyczną i satysfakcjonującą pracę, wspierającą rodzinę, przyjaciół, hobby i tak dalej.
Nie mamy poważnych problemów życiowych, e chyba że liczyć tę chorobę psychiczną. Nie mamy długów. Ma wszelkie powody, by wierzyć, że jest kochany i coś znaczy, ale nie potrafi tego zrozumieć. Coś jest innego w jego oczach, gdy mówi te rzeczy. Nie potrafię tego wyjaśnić, ale to nie jest mój mąż. Aktualizacja trzecia. Dużo się zmieniło, ale jednocześnie czuję się, jakbym była w tym samym miejscu co dwa miesiące temu. Nigdy nie udało mi się przymusowo skierować męża na ocenę psychiatryczną. Jednak ostatecznie osiągnął dno i sam zdecydował, że potrzebuje pomocy. Stało się to niedługo po moim ostatnim poście, ponieważ od około dwóch miesięcy bierze leki. Nawet znaleźliśmy terapeutę, którego naprawdę polubił. Niestety jego grafik sprawia, że dosłownie nie da się uczęszczać na terapię regularnie, więc widział się z terapeutą tylko dwa razy. Byłam z niego naprawdę dumna, był zaangażowany i proaktywny. Niestety sytuacja się nie poprawiła. Nadal mówi o samobójstwie, w zasadzie wspomina o tym jeszcze częściej. Psychiatra ostatnio odstawił mu pierwsze leki i teraz próbuje nowych. Wiem, że to proces znalezienia odpowiedniej kombinacji i dawki leków, zanim zaczną działać. Jestem wykończona i nie przez ciążę, ale dlatego, że stałam się jego opiekunką i workiem treningowym. Niedosłownie i nigdy nie był wobec mnie fizycznie agresywny i właściwie nigdy mnie nie obrażał, ale czasami, gdy wpada w spiralę, odpycha mnie emocjonalnie, mówiąc rzeczy, które wie, że mnie bolą. Mówi mi, żebym była z kimś innym, żebym znalazła nowego ojca dla dziecka. Oskarża mnie, że nigdy go nie kochałam i że tylko go wykorzystałam, by mieć dziecko. Tak bardzo próbuje mnie przekonać, żebym go zostawiła, a ja jestem tym po prostu zmęczona. Może to brzmi samolubnie, ale nie mogę już tego znieść. On nie przestaje mówić, że chce się zabić. Nie wiem już, co robić. Wiem, że dziecko czuje wszystko, co ja czuję, a to mnie zabija. Daję temu biednemu dziecku najgorszy możliwy początek życia. Powinnam doświadczać radości i spokoju, a zamiast tego nieustannie jestem w trybie walcz albo uciekaj. W każdym razie przygotowałam plan awaryjny na wypadek, gdyby był potrzebny. Potrzebuję, żeby on wyzdrowiał, zanim urodzi się dziecko. Spotkałam się już z prawnikiem, na wypadek, gdybym doszła do wniosku, że mam dość. Udało mi się uzyskać poradę prawną i teraz mam prawnika w pogotowiu, który ma już wszystkie informacje. Ale czuję, jakbyśmy ścigali się z czasem. Powiedziałam mu, że jeśli nie będzie znacząco lepiej do momentu narodzin dziecka, pojadę do mojej rodziny i tam urodzę. Czy to wydaje się sprawiedliwe? Czuję się z tym winna, bo technicznie rzecz biorąc on próbuje się leczyć i to może zająć trochę czasu.
Robi wszystko, co powinien robić, chyba, ale muszę chronić siebie i muszę chronić swoje dziecko. A poród w innym stanie i pozostanie tam, znalezienie pracy i tak dalej, znacznie utrudni mu uzyskanie opieki nad dzieckiem, jeśli do tego dojdzie. Aktualizacja czwarta. Można przejrzeć moją historię postów, ale sedno jest takie, że moje szczęśliwe, stabilne małżeństwo rozpadło się, kiedy zaszłam w ciążę, mimo że była to bardzo zaplanowana ciąża. Mój mąż przeszedł całkowitą zmianę osobowości i zmaga się ze zdrowiem psychicznym. Moim idealnym scenariuszem nie jest opuszczenie go. Wolałabym, żeby otrzymał potrzebną pomoc. Przez ostatnie osiem miesięcy poświęcałam wszystko, co miałam, aby pomóc mu wyzdrowieć. Chodzi do psychiatry nieregularnie i przepisano mu leki przeciwdepresyjne. Z tego co wiem, przyjmuje je. Jednak nadal pozostaje biernie samobójczy i jest przekonany, że powinnam go zostawić, bo będzie złym ojcem. Nigdy nie był fizycznie agresywny poza jednym razem, gdy zagonił mnie do pokoju, nie pozwalał mi wyjść i krzyczał. Nie mam na to dowodów, ale mam bardzo dużo es em esów świadczących o jego emocjonalnym znęcaniu się i niestabilności psychicznej. Jak mówiłam, idealnie byłoby, gdyby wyzdrowiał, ale o ile nie istnieje legalny sposób, żeby zmusić go do leczenia, nie widzę na to szans. Odmawia terapii i wielokrotnie powtarza, że nie chce się leczyć. Więc jedyną opcją wydaje się separacja dla dobra mojego dziecka. Muszę wychować je w stabilnym środowisku, a nie mogę tego zrobić z nim. Powiedział, że jeśli zdecyduje się odejść, nadal będzie zapewniał wsparcie finansowe dla dziecka. Ale obawiam się, że gdy zobaczy, ile będzie musiał płacić na alimenty i wsparcie dla mnie, będzie próbował uzyskać pięćdziesiąt procent opieki, żeby tego uniknąć. A jeśli uzyska opiekę, to zaprzecza całemu sensowi mojego odejścia. Mój stan domyślnie przyznaje pięćdziesiąt procent opieki każdemu z rodziców. Słyszałam zbyt wiele historii o kobietach, które musiały dzielić opiekę z byłymi partnerami, mimo że miały dowody na przemoc, a czasem nawet, gdy ich ex byli skazani za przemoc domową. Jestem bardzo przerażona, że uda mu się przekonać sąd, że jest stabilny. Ma dobrą pracę, jest pediatrą i świetną reputację w społeczności. Ludzie go uwielbiają. Ja też go uwielbiałam. Ale to już nie jest ten sam mężczyzna, za którego wyszłam. I się boję. Prawnie, co byście doradzili kobiecie w mojej sytuacji? Nie mam lokalnej rodziny ani przyjaciół. Wolę nie wyprowadzać się z naszego domu, ponieważ jestem w ósmym miesiącu ciąży. Mam zwierzęta i pokój dla dziecka jest już gotowy. Myślę, że mogę go przekonać, żeby się wyprowadził, ale nie wiem, co potem. Aktualizacja piąta. trzynastego lipca o godzinie dwudziestej dwudziestej piątej. Roczna aktualizacja dotycząca mojego męża, trzydzieści dwa lata, który stał się samobójczy, gdy ja, trzydzieści jeden lat, zaszłam w ciążę. Zaczęłam używać tego konta ponad dwa lata temu, żeby pisać o niepłodności. Ostatecznie zaszłam w ciążę po dwóch latach starań. Niestety, natychmiast po tym, jak zaszłam w ciążę, mój mąż wpadł w głęboki kryzys psychiczny.
Zajrzyjcie do mojej historii postów, by poznać szczegóły, jest ich dużo. W każdym razie minęło już wiele miesięcy od narodzin dziecka i dużo myślałam. Pod koniec ciąży planowałam odejść od męża. Jasne było, że jest poważnie chory psychicznie i stanowi zagrożenie dla siebie. Próbowałam znaleźć sposób, żeby opuścić stan i urodzić gdzieś daleko. Niestety, urodziłam prawie miesiąc przed terminem, niespodziewanie. Po narodzinach dziecka mój mąż nagle jakby się całkowicie zmienił. To było jakby wszystko złe nigdy się nie wydarzyło. Od tamtej pory nie miał żadnego epizodu psychicznego. Jakby po prostu się otrząsnął. Od tego czasu jest w dużej mierze idealnym ojcem. I chociaż to był najlepszy możliwy rezultat, na jaki mogłam liczyć, to nie jest szczęśliwa aktualizacja. Jako matka teraz wiem, czym jest bezwarunkowa miłość. I mój mąż nigdy na moją miłość nie zasługiwał. Mimo że teraz jest lepiej i myślałam, że tylko tego chcę, nie mogę pozbyć się urazy. Z każdym dniem czuję, że nienawidzę go coraz bardziej. To, przez co mnie przeprowadził, to była przemoc czysta i prosta. A na końcu został nagrodzony najdoskonalszym dzieckiem na świecie. A ja po prostu tu jestem, oczekuje się ode mnie, że będę idealną żoną i matką, jakby nic się nie wydarzyło. Ale to się wydarzyło. I chociaż czasem zastanawiam się, czy to wszystko nie było jakimś dziwnym ciążowym koszmarem, to nie był. Nie ma tu żadnego zwrotu akcji. On wie o mojej urazie wobec niego, ale myśli, że z czasem ona zniknie. Jednak ja tylko zauważam, że ona rośnie. Oczywiście nadal odmawia terapii, w tym terapii dla par, więc nie widzę tu żadnego rozwiązania. Czuję się uwięziona. I tak, wiem, że mam pretensje tylko do siebie, że nie odeszłam na czas. Ale oto jesteśmy. Widzę to tak, mam kilka opcji. Mogę się z nim rozwieść i przez większość dni to właśnie czuję, że chcę zrobić. Ale potem naprawdę zaczynam myśleć, co rozwód by oznaczał, a oznaczałby automatyczne pięćdziesiąt procent opieki nad dzieckiem dla męża. A sama ta myśl przyprawia mnie o mdłości. Spotkałam się z prawnikiem mimo wszystkiego, przez co przeszłam w czasie ciąży, to nadal nie wystarczy, by odebrać mu prawa rodzicielskie w stanie, w którym mieszkam. Nawet osoby skazane za przemoc domową dostają automatycznie pięćdziesiąt procent opieki, chyba że krzywdzili własne dzieci. Albo mogę zostać i spróbować wytrzymać to dla dobra syna, próbując porzucić złość i urazę, ale nie wiem, jak to zrobić. Jak mam wybaczyć człowiekowi, który nie uważa, że zrobił cokolwiek, co wymaga wybaczenia? Chodzę na terapię indywidualną, ale moja terapeutka naciska, żebyśmy poszli na terapię dla par, której on odmawia. Chyba po prostu potrzebuję pomocy w przeanalizowaniu moich opcji z jakąś neutralną osobą z zewnątrz. Z góry dziękuję za wszelkie rady, które możecie mi dać.